Dzień dobry, nazywam się Ania Orel i jestem dietetykiem klinicznym oraz psychodietetykiem. Więc pomagam innym osobom nie tylko w zrzuceniu zbędnych kilogramów, lecz w wprowadzeniu trwałych zmian w ich nawykach żywieniowych. Więc łączę takie cechy diet coacha, bardzo modne teraz pojęcie, tylko dlatego, że wierzę nie w samą dietę, tylko w te zmiany w naszym podejściu do diety, do naszych nawyków żywieniowych, do siebie, swojego ciała, do jedzenia. A więc, jeśli jeszcze mnie nie znacie, to zapraszam jak najbardziej na moją stronę, jeśli chcecie się dowiedzieć, jak ze mną się skontaktować, w czym pomagam. annaoreldiet.com. Zapraszam też na moją stronę na Facebooku oraz Instagram. Wszystko to podlinkuję pod filmikiem, więc będziecie mieć wszystkie linki pod ręką. Dawno nie nagrywałam na YouTube, więc nie ukrywam, że czuję się, jakbym nagrywała po raz pierwszy, ale mam nadzieję, że jeszcze nie za bardzo wyszłam z wprawy. Dzisiejszy temat bardzo prosty i bardzo nieoczywisty. Powstał podczas jednej z moich ostatnich rozmów z klientką, gdzie rozmawiałyśmy właśnie o odchudzaniu, o osobach otyłych i powiedziałam coś takiego, że osoba otyła albo osoba z nadwagą dlatego właśnie nie może schudnąć, że nie kocha swojego ciała. Na co ona bardzo się zdziwiła, zrobiła takie oczy i powiedziała, ale jak to? Przecież właśnie dlatego, że nie kocha swojego ciała, właśnie dlatego chce schudnąć. No właśnie. Czy osoba o rozmiarze XXL może pokochać swoje ciało i czy musi to zrobić? Sytuacja wygląda tak, że z reguły człowiek dba o to, co lubi, pielęgnuje to. To, czego nie lubimy, nie dbamy o to, nie obchodzi nas to. Na to mogłabym skończyć, bo to chyba już jest dobra odpowiedź. Ale powiem trochę więcej. Przykład. Mężczyzna, który uwielbia swój samochód. Jaki by ten samochód nie był. Ten samochód może mieć 5, może mieć 10, 20, 30 lat. Może być duży, może być mały, stary bądź nowy. Ten mężczyzna będzie dopieszczał ten samochód, będzie dbał o ten samochód, będzie poświęcał mu cały swój wolny czas. Jak tylko cokolwiek się popsuje, to zrobi wszystko, żeby to naprawić. Osoba, która nie lubi swojego samochodu, gdzieś tam go od kogoś dostała, jest stary i brzydki, Zostawi w końcu ten samochód. Nie będzie go obchodzić, ten samochód będzie w coraz gorszym stanie, a ostatecznie skończy wrośnięty w ziemię gdzieś na podwórku albo przy lesie. Widziałam kilka takich samochodów tutaj, jak chodzę z psem na spacer, więc samochód, który rok temu już wrósł w ziemię, obrósł tłuszczem i brudem. Niestety robimy to samo ze swoim ciałem. Osoba, która kocha swoje ciało, jakie by nie było, ile by to ciało nie ważyło, czy to ciało jest młode, czy stare, otyłe, czy chude. Ta osoba będzie dbała o swoje ciało, będzie robiła wszystko, żeby jak najdłużej zachować to ciało w sprawności, żeby jak cokolwiek się popsuje, żeby to naprawić, żeby to ciało było w coraz lepszej kondycji. Osoba, która nie lubi swojego ciała, będzie podświadomie robiła wszystko, żeby to ciało nadal zarastało tłuszczem, wrastało w ziemię jak ten samochód. Niestety to, jak patrzymy na rzeczy, dokładnie tak podświadomie się zachowujemy. Jeśli lubimy swoje ciało, to będziemy nawet nieświadomie robić wszystko, żeby to ciało naprawić, tak? Żeby to ciało zachować jak najdłużej w dobrej kondycji. Jeśli nie lubimy tego ciała, to podświadomie będziemy robić wszystko, żeby móc nadal narzekać, że jestem gruba, moje ciało jest brzydkie i tak nikt mnie nie pokocha, w ogóle mam to w genach, więc jestem skazana na ten tłuszcz. Przepraszam, coś się rozłączyło, ale już jestem z powrotem. A więc wracając do tematu. Pokochać swoje ciało to nie oznacza zaakceptować go takim, jaki jest i nic nie zmieniać, tylko oznacza pokochać go i zrobić wszystko, żeby zachować go w dobrej kondycji, żeby poprawić tą kondycję. Tak samo jak kobieta będzie dbała o swoje dziecko, jakie by to dziecko nie było, grzeczne czy niegrzeczne, zdrowe czy chore, z nadwagą czy chude, będzie dbała o to dziecko, żeby było w jak najlepszej kondycji, żeby czuło się psychicznie i fizycznie jak najlepiej. To czemu nie dbamy o siebie? Czemu pozwalamy sobie zaniedbywać siebie? My bardzo dbamy o rzeczy, które nas otaczają, bardzo dbamy o ten samochód, o nasz ubiór, o kolor naszych paznokci, o mieszkanie, o to, jak inni popatrzą, jakby definiujemy się przez te rzeczy, a jednocześnie bardzo zaniedbujemy swoje ciało i siebie. To jest mój pies, <laughs> jakby co, bo już się obudził i chce się bawić, więc będę kończyć. Nie będę dużo mówić na ten temat. Jest naprawdę bardzo prosty, po prostu niezbyt oczywisty. A więc tak, żeby schudnąć, żeby stracić te zbędne kilogramy, musimy przede wszystkim pokochać swoje ciało. Dopiero to, co robimy z miłości, ma szansę na przyszłość, ma szansę, żeby się udać. Wszystko, co robimy z niemiłości, nie ma szansy na powodzenia. Kiedy chcemy schudnąć z nienawiści do swojego ciała, To robimy to przez mękę, to jest dla nas uciążliwe, my się męczymy, ta dieta jest dla nas jak za karę. Więc możemy nawet czasem zrzucić te parę kilo, ale później powiedzmy waga stanie w miejscu albo odwrotnie wróci z powrotem i my z tej niemiłości do siebie zaczynamy obwiniać siebie, obwiniać swoje ciało i idziemy we wszystko albo nic. Zaczynamy jeszcze bardziej się objadać i wkładać w siebie jeszcze gorsze jedzenie, po prostu z tej złości do siebie. Dopiero jak siebie pokochamy i zobaczymy, że okej, próbuję przez tydzień dietę, ale nic się nie zmienia. Fajnie, bo teraz wiem, co dla mnie się nie działa, więc muszę to zmienić. Wyciągam z tego wnioski. Czyli ta moja dotychczasowa dieta nie działa. Przeanalizujmy to. Zapiszę sobie wszystko, co jadłam, przeliczę, zobaczę, co z tego mi nie służyło, spróbujmy coś zmienić. Samodzielnie bądź tam we współpracy z dietetykiem, już zależy od tego, czy macie kogoś do pomocy, tak? I dopiero wtedy robimy coś z miłości do siebie. Nawet jak coś nam się nie udaje, to nie zaczynamy karać swoje ciało i wkładać jeszcze gorsze jedzenie, jeszcze gorsze paliwo w to ciało, tylko patrzymy, okej, to nie działa, muszę coś zmienić. Czyli to paliwo mi nie odpowiada, muszę znaleźć jeszcze lepsze dla siebie paliwo. Bardzo zawodzimy swoje ciało. Myślimy, że to nasze ciało nas zawodzi, obwiniamy swoje ciało, że jest takie brzydkie, tak naprawdę nasze ciało nigdy nas nie zawiedzie, dopóki my nie będziemy zawodzić swojego ciała. My niestety zawodzimy swoje ciało tym, że przestajemy o nie dbać i karmimy nasze ciało syfem. To jest tak samo jak z samochodem. Możemy kupić naprawdę super samochód, tak samo jak dostajemy super ciało, jak się rodzimy. I później w zależności od tego, jak ten samochód pielęgnujemy, jak dbamy o ten samochód, to definiuje to, w jakim stanie ten samochód będzie za rok, za 5 lat, za 10 lat. Tak samo to działa z naszym ciałem. Możemy to odwrócić, tak? Nie możemy oczywiście się cofnąć do stanu ciała sprzed 15-20 lat, ale zawsze możemy zadbać i ponaprawiać te wszystkie szkody, które dokonaliśmy naszym zachowaniem. I jak tylko zadbacie o swoje ciało, zobaczycie wdzięczność, z którą to ciało zacznie Was wspierać. Swoim lepszym wyglądem, lepszą kondycją, lepszą sprawnością. Będziecie mogli chodzić w dłuższe podróże, będziecie mogli w końcu pójść w góry, będziecie mogli biegać z partnerem bądź partnerką wieczorem, będziecie mogli swobodnie się poruszać, będziecie mogli wrócić do jakiegoś rodzaju sportu, który musieliście porzucić, tak? Dla niektórych poprawa kondycji oznacza w końcu zdolność wejścia schodami do mieszkania, bo niektórzy doprowadzają swoje ciało do takiego stanu, że nie są w stanie poruszać się schodami, muszą robić przerwę co 30 sekund.
A więc podsumowując, tak, pokochać swoje ciało to jest podstawa. To jest pierwsza zmiana, którą powinniśmy wprowadzić, żeby poprawić swoją wagę, swoją figurę, swoją kondycję, swoje zdrowie. I dopiero kiedy zaczniemy to robić z miłości do siebie, z miłości do swojego ciała, możemy mieć pewność, że to nam się uda. Jeśli to wideo było dla Was interesujące, zapraszam do polubienia tego filmika. Zapraszam również do obserwowania mojego Instagrama, mojego Facebooka, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami, filmikami. Nie nagrywam zbyt często, ale się zdarza. Często robię różne publikacje, również przepisów moich. Bądźcie na bieżąco ze wszystkimi promocjami, które wprowadzam, ale też bądźcie zdrowi i bądźcie szczęśliwi. Do zobaczenia.